Rozpocznij. Dzisiaj nagrywamy Hoba. Pierwszy odcinek, tak naprawdę jest 60. odcinek, ale wszystkie odcinki mi się skasowały. I nagrywamy Hoba tak z Dedogo. W sumie tak.
No, witam, witam.
I musimy niestety kliknąć nowa gra. To takie smutne. To takie smutne, że musimy kliknąć nowa gra.
Dobra, to ty tutaj zacznij, a ja jeszcze na ZW pójdę.
Okej. Robocik! Chodź tu. Nazwę go Bob. Bo wygląda na Boba. Chodź tu, Bob. O. A to jest Hob, a to jest Bob. To jest Hob, a to jest Bob. To jest Hob. I pasuje do siebie. Musimy iść za Bobem. A tu sarenka taka dziwna. Bo nie sarenka, nie wiem. Dinozauro, sarenka, coś. Dawno nie grałem w Hoba. Co? Nie to. Dobra, dobra, to był save. To jest save. Dziękuję, że mi otwierasz drzwi. Ale fajnie trawa. Fajnie trawa przychodzi do siebie. Chodź tu, gdzie idziesz? O, sprint. Co ty robisz? Nie chcesz z tym walczyć. Raczej nie chcesz. Wygląda na coś okropnego. To gdzie idziemy? Gdzie idziemy, Bob? Gdzie idziemy, Bob? Co robi Bob? O! Bob umie ścinać liście. I ręką niszczy ścianę. Bob jest Bob. Ja nic nie umiem robić, więc dodatkowe co. Idę za Bobem, on mnie ochroni. Bob jest najlepszy. Lubię Boba. Gadam ciągle o Bobie, bo jest fajny. To jest Bob. Bob, chodź tu. Nie jest za szybki, ale zawsze coś. Czemu ja mam herbatniki na głowie, o co chodzi? Czemu ja mam jakieś... Dobra. Chodź tu, Bob. Gdzie idziemy, Bob? Przestanę mówić Bob.
Dobra, jestem. Jak ci idzie?
Nazwałem go Bob.
Bog?
Bob.
A.
Aha, smodzę.
O, walnął się. Siła godna Boba. I co teraz, Bob? Co robisz, Bob? Ale wiesz, Bob, że ja się tam nie dostanę, Bob. Idę tutaj. O, a to wygląda, jakby to się dało popchać. Ale nie da się. Ale mogę zrobić parkour 200 IQ. Idę do Boba. Bob, poczekasz na mnie? Na pewno poczekasz, bo to jednak gra. Parkour godny Boba. Ale ja nie jestem Bobem, tylko Hobem. O, to jest Bob. To jest Bob? Czy tu nie ma Boba? Ale słodziak!
To chyba nie jest.
Ale słodki! Ale słodziak! No i sobie poszedł. Fajnie. O! Mam bąbelę. Mam dużo bomb. Bob, uratuj! Nie, nie rób! Bob, coś ty zrobił.
Co?
Ale że Bob takie coś zrobił mi.
Przyciął ci rękę?
Ale że kość to wystaje. No ale on mi da chyba swoją rękę, tak mi się wydaje. No bo...
To
O! Czemu? A, ja nie żyję, okej. Czy mogę sprawdzić, czy żyję, czy nie żyję? Było o wiele lepiej niż... Wiedziałem! Wiedziałem, że będziemy mieli rękę Boba. Bo Bob jednak jest uczciwym człowiekiem. Hob.
Bob.
Właśnie wiem.
<laughs>
<laughs> No. O, zdziwko dostał. Już masz Boba rękę. Cieszysz się, że masz Boba rękę? Bym się cieszył, jakbym miał Boba rękę.
To fajnie.
Chodźmy więc. Do góry! Mogę iść do góry? Ha, to fajnie. Myślałem, że jak pójdę do przodu, to wyjdę, ale poszedłem do góry, mi wyszło. To fajnie. I co teraz? Ja chcę tam wejść. Ale Bob takie rzeczy umiał. Gdzie jest Bob? Ja chcę zobaczyć Boba. Tutaj też nie mogę się pewnie wspinać oczywiście. Gdzie jest Bob?
Może możesz popchnąć tą
Właśnie, to jest pytanie. Wcześniej nie mogę.
interakcję.
Chodźmy w ogóle.
Patrz.
O, E. Dobra. Puszczaj to i chodź tam.
O nie.
Chodźmy więc.
Co jest? To wyrosło z twojej ręki?
Fuj! Chodźmy więc. Że muszę zrobić interakcję i pójdę. Dobra. Chodźmy więc do Boba. Zaraz jak dojdziemy do Boba, to będzie super. Mam już checkpoint. Bob! O, mieczek. Ja chcę tego miecza. Ja chcę miecza! Dawaj miecza, Bob! O nie, to się nie... Mogę zrobić interakcję? Serio? Serio mogę zrobić? A ja serio miałem wziąć tego miecza. A tego to nie wiedziałem. Ha, mamy... Może będziemy z Bobem chodzili całą grę. O! Bob mi dokończył miecza. Ale że jak się wyciąga miecza? A że ja chcę...
No masz go zepsutego jeszcze.
Aha, muszę go zrobić, okej. To chyba coś mi się przypomina, że tu się robiło miecz. Co ja odwalam? Aha, to już to mi się przypomina. Byłem tutaj. Pamiętam to.
To jest chyba twoja baza. I że miałeś tam postacie.
Nie, to jest kuźnia. To jest kuźnia.
O.
No super, to tam się robi miecz. To mi się przypomina strasznie. No to robię miecz. Druga część. I trzecia część.
Mieczy. Za Mieczysława. Za Mieczysławem.
Jest słaby?
Mieczysław!
Jest słaby czy co?
Mieczysław.
Aha.
O, jaki mały.
Masz swój miecz.
Mieczysława. Nazywam swój miecz Mieczysławem.
Oj, tam następny będziesz mógł zrobić.
No. A tutaj będę mógł robić upgrade'y, a tutaj będę mógł zmienić postacie.
Pog.
Pog. I tutaj też bardzo ważne jest zwiedzanie terenu. Ale na początku pogadajmy sobie z tym. Wiecie. O, nie chcę ze mną gadać. O! Ale że co? Gdzie teraz mam iść? A tu! Okej, okej. Już powoli rozumiem logikę, czyli że teraz będę mógł niszczyć te krzaki. Zjeżdżanko! Gdzie te... A tu. Co ja robię? Tu zjeżdżanko. A tutaj co mogę zrobić? No ładnie, ładnie. Ej! Teraz już widzę, o co chodzi. Teraz już widzę, o co chodzi, patrz. Dopiero jak tam popatrzyłam, to zauważyłem. Okej. Tutaj idę do góry i jestem. No tutaj to chyba wiadomka.
Po czym ty włączasz interakcję? Mhm.
Aha, to jednak nie wiadomka. A to ja mogę zrobić tak? Ale że ja mogę zrobić tak? Bo ja się bez skoku to się nie uda. O! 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 Ale że tak naraz wszystko, cały parkour. Potworki!
Wow, na hita.
O!
Już masz te dwie rzeczy.
No ale tam...
Ej, wróć się, wróć się.
Czemu?
Bo tu coś jest.
Aha! Interakcja? A no, mogę tu. A co tu jest?
Nie wiem. Patrzyłem. Próbował otworzyć.
Aha, tu jest kolejny checkpoint. Okej. Zgadłem, że tutaj. No i drabinka zniszczona, już nie wrócę, nie? Oczywiście.
Może chciał wspiąć.
No co ja nim mam zrobić? Przecież tak. O, tu jesteś.
O, tam.
O! A że maszyna do naszej rączki? Tak wygląda jak do naszej rączki. Bo pięść taka i to mi przypomina naszą rączkę. O!
Nie, bo odłączyło teraz rękę, ała.
Może go to nie boli. Nowa moc!
Co może?
I teraz co?
A, teraz możesz otworzyć te przejście.
R. Bo normalnie powinniśmy uderzać R-ką.
Okej. No to masz wspinanie się.
A tu!
No.
Wow, skoczyłem. Tutaj też skoczyłem. Tutaj co zrobię? Aha. Okej. O! Miło mi.
Zaczekaj, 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 zaczekaj. Bo ja chcę... Dajcie mi kamerę, co tu jest? Secret? Chyba nie.
Daj, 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 daj tutaj.
Skakać.
Miło mi.
Po co my tu w ogóle idziemy?
No pewnie pomoc.
Mamy jakiś cel gry?
No musimy zniszczyć te coś.
A.
Bo niszczy cały świat.
A.
Tak mi się chociaż wydaje. Wow, co ja zrobiłem? Chciałem stąd skoczyć. No. No, możesz skoczyć tam, proszę. O, udało.
Kliknąłem prawym tylko. A ty poruszasz się na WSD?
Tak. Zrozumiałem tylko tyle, że musimy podążać za komunią. I że tam są
Jak się, jakby... On gada po polsku, tylko musisz się ten... Musisz bardziej wsłuchać się w to, co on gada.
On powiedział.
On powiedział tam, tutaj coś. Chociaż...
Aha. Musimy iść tam, okej, to nie w tą stronę.
No ale to jest zagadka.
Co? On się obrócił nie w tą stronę, co?
<laughs> Zaczekaj, zaczekaj, bo ja chcę tam sprawdzić.
A tu nie ma żadnej zagadki. My musimy zdobyć moc, żeby to zrobić. My musimy zrobić moc, żeby to zrobić. A co to jest?
Widzę, że Bob i Hop to są najlepsi przyjaciele. O, można się tam telepiepnąć.
Nie możemy. Możemy się teleportować tylko tam, gdzie mamy safe, a tam nie mamy safe. Słabiutko. Musimy tam iść. Pamiętam, że kiedyś się teleportowałem tam. To było tam. Co to jest? Ja chcę, co to jest? Ja chcę sprawdzić, co to jest. Easter egg!
O, pieniądze.
Pieniądze.
Znaczy to nie był easter egg, bo to było widać, ale pieniądze.
O ziemi.
Marzena?
<laughs> Może być, jak chcesz nazwać to Jak chcesz to nazwać Marzena, to nazwij.
Co? <laughs> Ale ja słyszałem, że ty ją nazwałeś Marzyna. Ja nie wiem.
Nie, powiedziałem,
Gdzie ty idziesz? My musimy iść w górę.
ale tam nie ma żadnego innego przejścia.
Jest z boku.
Nie, ja chcę tu. Tutaj też.
O nie, coraz bardziej to się rozrasta.
Gdzieś jesteśmy, widzisz? Nie, nie chcę z tobą walczyć.
Z nim się da walczyć?
Nie wiem, ale nie chcę z tobą walczyć.
On był chyba friendly.
On jest friendly? To sprawdzę więc. Fajny friendly.
A, wyglądał na friendly.
Mój też wygląda tak na friendly. No to fajny friendly.
No już to mówiłeś.
No ale że aż tak mocny? O, jeden nie żyje. Skąd ty to? Ha, bo ty to robiłeś.
No.
O nie, no i znowu. Nie, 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 nie. Tym razem nie chcę sobie walczyć. Dobra, muszę. O nie. Nie żyjesz. Dawaj hajs. A ja stąd idę.
Ej, czy nas już nie stać? A nie, 20 było.
Co?
Michał, zrób to prawym przyciskiem, będzie ci łatwiej. Po co się męczysz?
No to fajny prawy przycisk.
A, nie trzeba skakać.
Okej.
O!
Co?
Tak! O, dziękuję.
Ja chcę iść tutaj. To wygląda na dobrą rzeczywistość. O, jesteśmy dalej. Widzisz, miałem rację. Pozwiedzajmy wie. Ja chcę pozwiedzać, jest otwarty teren teraz.
Zwiedzanko. O. Nie. Potwory. What the, co to jest? What is this? What is this? What is this? What is this? Dobra, idę tam. Elo. Aha. To fajnie, że się wróciłem. To fajnie, że się wróciłem normalnie.
Wróciłem.
A ja poszedłem gdzieś i się wróciłem tak naprawdę. Chłopaki. One raczej nie są przyjazne. Wiem, że świnie są przyjazne, ale to nie. Okej. Ej, śliwa.
Stać.
Ale jeszcze nie, jeszcze nie. O! Widzisz, miałem rację tutaj wejść. Poczekaj. Pierwsze co? Czy ja tam mogę wejść, czy nie mogę? Nie mogę. Naprawdę nie mogę. A tu!
A, no. Space!
Dobra.
Ładno.
Coś ty zrobił? Czemu ty na chwilę wszedłeś do OBS-a?
Sprawdzałem,
Sprawdzałeś co, bo cię zlagowało.
czy się nagrywa.
Aha. Poczekaj. To jeszcze by nam się przydało. Mam trzeci atak mocniejszy. Nie, nie chciałem. Mam trzeci atak mocniejszy.
Poczekaj. Okej. Widziałeś, co zrobiłem?
Co?
Uderzyłem 3 razy.
Spoko.
Dobra. To jest jakieś przeładowanie energii. Tu, o. O, miło mi. Co? Co?
Wait, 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 wait.
Nie rób ciągle. Co ty robisz?
Nie robię. Ciągle. Chcę wejść na OBS-a, to czekaj.
Co robisz? Po co? Jest normalnie.
No kurde!
No nie możesz tak zrobić.
Już pół godziny odcinek nagrywamy.
Okej, jeszcze chwilę. O, to będzie łatwe. To jak to zrobimy, to już możemy przestać nagrywać. O.
Chyba że to będzie takie zaciekiwanie, żeby oglądać ten. Żeby oglądać. No. No wiesz, o co chodzi.
Dobra, to po prostu pa. Następny odcinek będzie jutro.
Dokładnie.
Chcesz coś powiedzieć? Jak ktoś napisze w komentarzach Bob, to przypnę serduszko.
Tak, +1.
Dobra, to kończymy nagrywanie.